Co tam u was w dżungli?
No, koty tworzę.
A wiesz co ja na to?
Zabiłeś jednego.
No i gicior. No i humor gituwa.
Misiek.
Zobaczyłem Gina i zapomniałem, że to ty. Na tym, jako wiego.
Widzisz. Jako, że chciałem zagrać wieloma postaciami naraz, wybrałem jego.
No, dokładnie.
Bo co zabije, to jego.
Tak, to zabije, oczywiście. Ty, Dominik, osiedla ci się kurwa nie pomyliły?
Sioma.
Nie pamiętam, jak się w to grało, sorry.
No grasz normalnie, tylko że się napierdalasz 2-4 na 7, bo to taki tryb.
Idziesz za mną.
Nie chcę tutaj.
Oj, umiałem chyba.
Gdzie na Mati?
<laughs> Weź się tam, nie wiem. Kurde.
To wiesz jak przyjść, <laughs> jak zgankować.
Ja nie gankowałem, zabili mnie. Bo twój lane zajmował na dżunglę.
Ha! Kurwa, to w krzakach się wyjebałeś, też widziałem.
Dobra, wstałeś zbroję. Wyjebałem się tutaj, a to jest jeszcze przed linią.
Fuck.
O kurwa, ty wziąłeś pszczelarza.
No.
Pcielarz.
Pszczelarz.
Będę mógł ich przelecieć.
Mówisz, że sobie pobzykasz. <laughs>
Rozumiem, że to będzie dzisiaj ten cały dzień złych punów o pszczołach.
No. Fragment nie jest sponsorowany przez film o pszczołach.
Lubisz jazz? Ale żeś zajebała.
Dobrze.
Porem na słonie. Pierścienia, no. A! Co?
Co jest?
Shit! <laughs> Szybka wycieczka, my, sorry. Już wracam.
A wiesz, sam się zdziwiłem, co to mi nad głową kurwa leci jakiś kurwa
Nie mów. Pa, to się robi tak, tak.
Ale.
Tak zadajesz większe obrażenia.
Okej.
A ja gram pod tego, pod pionka, bo jestem śmieciem jebanym i Polakiem najgorszym.
To ja gram kurwa misiek press the attack. I chuj.
Ja idę kurwa Dark Harvest. Jakby.
Jak dobrze się rozumiemy, wiecie? Ja jestem szczęśliwa, że wpierdalałam się makaronu. No.
Zrobiłaś to tak. I wciągnięty?
Tak, ale na szczęście tego nie słyszeliście.
Dobra, dobra, gicior.
Na tyle, ile można było wciągnąć peny, ale okej.
Ale było wciągane. Doustnie.
Było, było.
Dobra, dobra.
To ja zatańczę. No, Gwen.
Gwyn. To już jest 1/3 na to, że będę miał... To jest 1/2 z 1/3 na to, że będę miał złą postać.
Parley!
Kurwiaj ją. No kurwiaj na stopę. Okej.
Pada.
Ła, czy ja mam sam je? Nie mam katę. Co?
Przecież Kayn jest w dżungli. Masz flesza?
Mam.
Możemy zabić zaraz? Wejdę?
Oj, nie wiem, czy ją dobijemy.
Ja też nie wiem.
Dobra, go. A! <laughs>
Dobra, never mind. Dobry flash.
Nawet nie musiałam flashować, ale po prostu tak.
A to dwójka jest useless.
Miałam się w nią wyflashować?
No tak, taki był plan.
Pierdalam się.
Wiesz, na tym trybie to bardzo fajna rzecz jednak.
Parley.
Dobrze!
Parley.
No jest mamy to. Ja pierdolę, źle.
Gicior, Mati, nie narzekaj.
Ech.
Fuck off! Mati! Dobrze, kill him!
Jak wyparowała w ogóle.
Napisałbym jej S, ale...
Ja pierdolę, splashowałem się z ultem katy w sensoryki.
A ja zmisowałem beczkę. A plus.
Po co jest w sumie ten przycisk kontynuacji po wygranej?
Jak kontynuacji po wygranej?
No tak, bo ty wychodzisz z gry, to nie pamiętasz.
Ja...
Ale...
<laughs>
<laughs>